Część czwarta, rozdział 4. Tytuł: Do ciebie, który uważa buddyzm za najwspanialszą ideę w dziejach ludzkości. Idee są oparte o to, jak rzeczy by się miały, jeżeli wszystko byłoby już ustalone. Dharma Buddy dotyczy tego, co jeszcze nie jest ustalone. Rzeczy są w ciągłym ruchu. Religia nie jest ideą, jest praktyką. Praktykę religijną można nazwać faktem. Oznacza to stan faktyczny. Nie jest to lekarstwo, które obiecuje ulgę. To, co dla naukowców jest eksperymentem, dla nas jest rzeczywistą praktyką. W podobny sposób, jak nauka traci swój sens bez eksperymentów, buddyzm traci sens bez praktyki. Nie zagub się w rozmyślaniu o dharmie Buddy. Uważaj, abyś nie podchodził do dharmy Buddy jak do jakiegoś zakonserwowanego produktu, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Twoje wyjaśnienia i opowiastki są głupie jak wszystko, co wychodzi z twoich ust. To, co się liczy, to wyraz twojej twarzy. Dharma Buddy nie jest zawarta w książkach. Bez względu na to, ile sutr jest zgromadzonych w bibliotece, bez ludzi są one bezużyteczne. Jest to coś, co odbywa się pomiędzy istotami ludzkimi. Dlatego też mówimy, Dharma Buddy jest praktyką. Zawartość terminów i idei zmienia się w każdej chwili. Nic nie jest stałe. Dlatego też w sutrze serca jest napisane, że oczy, uszy, nos, język, ciało i umysł nie istnieją i wszystkie zjawiska oraz cały proces zmysłowy jest pusty. Gdziekolwiek spojrzysz, nie ma dwóch takich samych rzeczy. Każdy z nas ma swoją własną twarz. Forma jest pustką, pustka jest formą. Kiedy zapisze się to słowami, zakłada to sekwencję. Kiedy wymawiasz to, jedno następuje po drugim. W rzeczywistości to jest jednoczesne. W rzeczywistości oznacza w praktyce. Możesz wyrazić rzeczywistość całkowicie swobodnie za pomocą słów. Jednakże te słowa nie są rzeczywistością. Jeśli rzeczywistość byłaby w samych słowach, to za każdym razem, kiedy wypowiadalibyśmy słowo ogień, parzylibyśmy sobie język. Jeśli mówilibyśmy o winie, to bylibyśmy pijani. W rzeczywistości nie jest tak prosto. Kiedy rzeczywistość leży przed nami, słowa są zbędne. Słowa bez rzeczywistości są pustymi teoriami. Kiedy uchwyciliśmy znaczenie, możemy swobodnie używać słów lub też nie, jak tylko chcemy. To, co nierealne, jest bezużyteczne, bez względu na to, jak to nazywamy. Również bez względu na to, w jaki sposób używamy teorii, nie zrobimy za ich pomocą żadnego postępu. Słowa to nic innego jak słowa. Ja także przeczytałem sporo książek filozofa Nishidy Kitaro. Czytając je, czułem się jak na wyprawie w poszukiwaniu nowych słów. Przypis 49. Nishida Kitaro, sławny japoński filozof, 1870 do 945, twórca szkoły filozofii z Kyoto. Koniec przypisu. Jeśli osoba nie jest w stanie wyrazić tego w prostych słowach, to oznacza, że jeszcze nie przetrawiła tego, czego się nauczyła.
Nasze mentalne konstrukcje dotyczące tego świata wszystkie są oparte o różne zwyczajne punkty widzenia. W końcu możecie jedynie powiedzieć, każdy z nas jest jedynie zwyczajną osobą. Buddyjscy profesorowie spędzają swoje całe życie obliczając ilość tymczasowych nauk, nie doświadczając nawet odrobiny prawdy w swoim brzuchu. Myśląc, że nauczenie się, jak liczyć drobne, jest tym samym, co stanie się bogatym. Buddyjscy profesorowie to dziwni ludzie. Zajmują się wykreślaniem 25 typów istnienia w trzech światach, najpierw czarnym tuszem i wyraźnym pismem, następnie dodatkowe pozycje czerwonym tuszem, a na koniec dodają kilka przypisów ołówkiem na marginesie. W taki sposób wykonują swą wspaniałą pracę. Nie mają najmniejszego pojęcia, co to mogłoby mieć wspólnego z nimi samymi. Hindusi kochają się w dokładnym liczeniu wszystkiego. Mogą podać dokładną liczbę czegokolwiek. Dokładną liczbę różnych rodzajów wycierania nosa, różnych rodzajów pierdnięć i tak dalej. Słyszałem, że w Indiach religia wkładana jest do tej samej przegródki, co magiczne sztuczki i wróżbiarstwo. No i z tego, że tłumaczenie Sutry Lotosu dokonane przez Kumarajiwę jest bardziej eleganckie niż oryginał? To, co naprawdę ważne, to jak wiele można skorzystać z dharmy Buddy. A może uważasz, że dharma Buddy dotyczy jedynie literatury i historii? Buddyjscy profesorowie patrzą na buddyzm jako na materiał źródłowy, a nie jak na wyraz ich własnej jaźni. Musisz mieć jasność co do tego, że robi wielką różnicę, czy jesteś w stanie całkowicie zaakceptować coś, czy też nie. Dotyczy to każdego wskazania, każdej sutry, każdej myśli i każdej kultury. W każdej sytuacji jest właśnie tak. Odnosi się to również do całego twojego życia. Nie ma większego oszustwa niż nauczanie buddyzmu bez żadnej prawdziwej praktyki. Jednakże jeśli widzisz sutry jako symboliczny wyraz praktyki, wtedy nie ma formy sztuki bardziej spokojnej i bardziej przejrzystej. Przekaz ma miejsce poza sutrami, nie polegając na słowach. Dlatego nie można znaleźć żadnej dharmy Buddy w sutrach. Czy to znaczy, że cała skarbnica sutr to nic innego jak kłamstwa? Nie, tak nie jest. Wszystkie sutry są prawdą, kiedy czytasz je prawdziwymi oczami. Cukier jest słodki, nawet jeśli nic nie mówi. Nie mówi, wierzcie mi, jestem taki słodki. W ten sam sposób, jeśli powiemy cukier, to w ustach nie poczujemy słodyczy. Dopiero kiedy dotknie języka, jest słodki. Cukier to nie słowo. Czy to znaczy, że słowa nie mają znaczenia? Nie, tak nie jest. Jedyne, czego potrzebuję, to powiedzieć, przynieś mi cukier. I przynosisz, czyż nie tak? Buddyzm jest trudny, ponieważ uczy o tym, czego nie można wytłumaczyć. Nic z tego, czego nauczyłeś się na pamięć, nie jest buddyzmem.
Starsi ludzie usprawiedliwiają swoje nawyki swoimi starymi doświadczeniami. Prawdziwa mądrość to taka, która nie musi zmieniać się, kiedy wszystko inne się zmienia. Wysiłek czyniony całym sercem oznacza polerowanie prawdziwej mądrości, aż błyszczy. Nie oznacza to zastanawiania się nad tym. Kiedy drugi przodek, mistrz Eka, odwiedził pierwszego przodka mistrza Bodhidharmę, nie pozwolono mu wejść. To była śnieżna noc, 9 grudnia, kiedy to czekał na świt na zewnątrz wejścia. W starych tekstach jest napisane, że śnieg sięgał mu do bioder, a chłód przeniknął aż do kości. Bodhidharma mówił, nie patrząc na niego. Ktoś tak zarozumiały i powierzchowny jak ty nie powinien pytać o prawdziwą naukę w taki lekki sposób. Stojącego w śniegu po pas, zmarzniętego do szpiku, chyba nie za bardzo można go nazwać zarozumiałym i powierzchownym. A ty nazwałbyś go tak? Następnie Eka odciął swoje lewe ramię i podał go Bodhidharmie. Jest napisane, że Bodhidharma pozwolił mu wejść ze słowami: wszyscy Buddhowie całkowicie zapomnieli o świecie formy, kiedy wyruszyli w drogę po raz pierwszy. Ty, który odciąłeś sobie ramię przede mną, możesz czegoś tu szukać. Po tym, jak drugi przodek odciął sobie ramię, musiał stracić wiele krwi. Obawiam się zapytać, czy rana została przynajmniej zabandażowana, zanim ten dialog miał miejsce.